Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up.
Tamtego wieczoru, jak co piątek, wybierałem się na dwudziestogodzinny dyżur w Uboltoberze ze stawką dwa złote za kilometr minus składka minus paliwo. W pełnym oznakowaniu zgodnym z ustawą. O ubezpieczeniu i przeglądzie taksi lepiej nie wspominać.
I must have been the only person in the world.
Przygnieciony szarą rzeczywistością, człowiek chce jedynie uczciwie zarobić. G P S stęka, na rondzie zawróć. A niby jak? Na Marszałkowskiej impreza lepsza niż na dożynkach w Licheniu.
With the disappearance of the world's most
Tego jeszcze brakowało. Celebrytka, jakich na pęczki znam, bo w końcu śledzę profile i co noc rozbieram wzrokiem.
But my world would never be the same again.
Szarpię za klamkę, pakuję się i bez konwenansów do mnie. No wieź mnie, byku.
Into my life.
Nie zastanawiając się wiele, wywiozłem na działkę pod Otwockiem.
Who are you?
Na taryfie czwartej, bo uważałem na kursie. Wyznała, że dusi ją miasto, przytłoczona splendorem.
I knew she was.
Chciała już tylko tańczyć.
Come away with me.
Ja nie lovelas z pierwszej łapanki, baby. Nie. Jej słodkie słówka, choć roztopiłyby lodowiec, nie wzruszyły mnie na dłużej.
It's the right thing to do.
Już czas zejść na ziemię, dziecino. Nad ranem dzwoni prezes, że samochód nie zarabia. Proponowała mi jeszcze posadę szofera, powozić ją jej Lambo tu i ówdzie.
She was gone.
Zgadnijcie, co odpowiedziałem. Bo twoje dywany i gorsety czerwone są niczym wobec zapachu gumy i spalin, gdy swoją taksówkę pogonię.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup.
I will not.